Jak nakładam rozświetlacz? Polecane pędzle. Dziewczyny, dzisiaj błyszczymy. Warto używać rozświetlacza. Twarz staje się taka jaśniejsza, świeża, promienna, nawet jeżeli mamy już róż z drobinkami. Gdzie go nakładam? Przede wszystkim na kości policzkowe, ale nie tylko, również nad ustami. Aby wyszczuplić nos, robię linię prostą przez grzbiet nosa, po bokach bronzer. Można na czubek nosa, aby trochę go podnieść, w kąciki oczu i oczywiście nad brwiami. Dziewczyny, a tutaj rozświetlamy ciało. Trzy pędzle, którymi na pewno nie zrobicie sobie krzywdy. Po pierwsze wachlarzyki, precyzyjne, wystarczy pociągnąć. Drugie to główki mniejsze zbite, tylko do muśnięcia. A trzecie moje ulubione to jajeczka. Jajeczka to proste pędzle, można stopniować nimi efekt. Oczywiście w opisie zostawię Wam wszystkie pokazywane pędzle. Oto i on, mój ulubieniec, złoto taflowe z Maka, trwały i bardzo piękny. Jak go nakładam? Dwa, trzy pociągnięcia, praktycznie już nad kością, od góry ucha, linia prosta. Nakładając rozświetlacz nie uśmiecham się, bo wtedy aplikujemy go za wysoko. Pędzel przykładam bokiem do produktu, nie na płasko. A tutaj pokazuję Wam sposób z linią C od brwi aż do policzka. Warto wypróbować różne techniki. Nałożyło się za dużo rozświetlacza? Po prostu rozcieram go palcem.